Dzień chyli się ku zachodowi. Jeśli mam wiersz napisać, to teraz. Może mi jakiś się uda za literą, litera dla ciebie. Tato, nauczyłeś mnie kochać knieje, ptaki i leśne zwierzęta. Rozumieć, jak wiatr się śmieje, no i gwiazdy na zawsze pamiętać. Mam od ciebie oczy jak węgle i potrafię wilki przywołać ni to gwizdem, ni śpiewem. Jak zdołałam to w sercu przechować przez lat tyle, sama już nie wiem. Chociaż lat już minęło tak wiele, jeszcze wszystko z tamtych lat pamiętam. Nad wigwamem granatowe niebo przechowuję w mym indyjskim sercu. Na wszystkich życia zakrętach. Czytał Bogdan Dmowski.